Jesteśmy po finale i to drugi raz e, w polskiej edycji Hotelu Paradise, gdzie jest rzut kulą. To chyba jest coś niespotykanego na skalę światową.
E, tak, rzut kulą nie zdarza się dosyć często w e, światowych edycjach. U nas się wydarzył już e, drugi raz. E, Byliśmy tym zaskoczeni, natomiast e, tak jak powiedziałem na końcu tego, e, tego, tego finału, m, po raz pierwszy zdarzyło się tak, że na pytanie miłość czy pieniądze można odpowiedzieć, po co wybierać, skoro można mieć jedno i drugie. I tak wybrała Sara. E, Ona od początku wybrała Przemka, od początku o nim myślała i po prostu była w tym konsekwentna.
Lektor widzi wszystko, więc e, z punktu widzenia lektora dobrze wybrała?
Tak, myślę, że dobrze wybrała, dlatego że ym, jeżeli wierzymy w uczucia, a my w Hotelu Paradise bardzo mocno chcemy w to wierzyć, to ona wybrała zgodnie ze swoimi uczuciami. Długo się z tym maskowała, długo się kryła, musiała, musiała y, grać pewną rolę po to, żeby nie zdradzić się za wcześnie, natomiast y, e, rzuciła kulą i wybrała, y, wybrała uczucia. Więc y, ja uważam, że, że zrobiła słusznie. E, Oczywiście Majka trochę mi e, żal, ciężko mi jest postawić się w jego sytuacji, no ale tak to bywa. Taki mamy raj.
Kochani, serdecznie zapraszam Was do oglądania y, materiałów na kanale Przeambitni. Zostawiajcie komentarze, łapki w górę i subskrybujcie kanał.